Edziu, co ty robisz?
Nie mogę sobie pospać. O Jezu.
Nie!
No kurczę, no dajesz te 5 minut.
Nie! Zrobiłem obiad! Chodź, zrobiłem obiad! Jedź szybciej!
O, idę, idę.
Mielone na obiad! Mielone!
No, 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 no. Nie. Ble, nie dobra.
A ty gnoju, chodź tu!
Aha, nie, no nie.
Chodź tu, gnoju! Raz, dwa, a ty gnoju! Stefan, przestań się pić!
Um,
Za to mi bliżej kamerę.
No bo co?
Chodź tu, gnoju!
A, nie. Nie.
Ty zły, zły Stefan!
A masz, a masz, a masz.
A ty nie gnoj!
A masz, a masz.
Ty nie gnoju!
Kliknijcie dwa razy ekran, żeby mi pomóc.
Ty, ty, ty. O ty gnoju! To klik, dajcie.
Dajcie suba, żeby mi pomóc jeszcze. Dajcie suba, żeby mnie nie atakowała więcej.
Tyn, tyn, tyn. O ty gnoju! Zostawcie łapkę w górę, logo atakowała. Tyn, tyn, tyn. A masz!
Zostawcie subika, zostawcie lajka, żeby mnie nie atakowała. Zostawcie komentarz, żeby mnie nie atakowała.
Dobra, dobra.
Dobra, koniec, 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 koniec.
Dobra.
Koniec, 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 koniec.